Sądząc po odbiorze, jaki był pod pierwszym filmikiem z Pet Shop, postanowiłam, że nagram kolejny i będzie to seria. Dziękuję za taki odbiór, dziękuję za łapki w górę i dziękuję za to, że jesteście, bo naprawdę fajnie i przyjemnie mi się pracuje, gdy ktoś to ogląda. O, coś mnie tam cofło. Dobra. A Jezu, dalej ta myszka jest jakaś dziwna, więc zobaczymy, czy ona się nie przestawiła. Troszeczkę się przestawiła. Zamknij. Dobra, teraz jest czułość dobra. Okej, mamy tu interakcję, wyczyścimy im, czyli mamy coś do czyszczenia. Tutaj czy rybce coś mamy wyczyścić? Nie mamy, mamy piękną rybkę. Oczywiście tutaj, moi drodzy, o kurde, nie to. Wstajemy sobie. Tutaj, moi drodzy, już chcemy, aby pracownik sobie... Mamy więcej pracowników, patrzcie. Magazynier tutaj z ofertami umiejętności, jakiś coś, atlas, dobra. Zatrudnienie, mamy wezwij. W ogóle możemy go zwolnić? Chyba nie. Możemy go po prostu mieć. Mam sprzątacza tutaj chyba jakieś przeceny, czy... Wow, da się ustawić kolor pracowniczy. Okej, ludzie na kasie oczywiście będą mieli niebieskie. Sprzątacze tutaj postawimy na sprzątacze czerwone. Magazynierzy, a ciule będą mieli różowy czy tam czerwony. Tutaj kolejni będą mieli do rozmów, to będą zieloni i dla przeceny czarny. A dlaczego by nie? Oczywiście ich na razie nie mamy, ale ustawiam kolory, żeby potem nie zapomnieć. Dobry dzień, dobry pan już tutaj wchodzi. Okej, mamy 600 dolarsów. Jak na moje oko, na razie i tak nic z tym nie zrobimy, więc wypadałoby co? Otworzyć sklep. Otwieramy sklep, jest godzina 13, za 3 godziny nam się sklep wydupi. Zobaczmy, dołóżmy tutaj asortyment. W ogóle chciałabym jeszcze sprawdzić, czy... Okej. Okay. Nie, nieważne, nie mamy. Chciałabym sprawdzić, czy tutaj grafika coś nie... Właśnie. Gdzie jakoś tak się chyba w ogóle nie zapisało. Średnia jakość cieni. Dobra. Teraz będzie lepiej, bo ja te jakość cieni zawsze jakby biorę na najniższy, na średni, no na po prostu niżej, żeby to tak nie przeszkadzało, bo ta jakość cieni troszeczkę tam ścina tą grę, także pamiętajcie o tym, że ona ma tutaj władzę nad tym, co się dzieje, ale w każdym bądź razie na odcinku widziałam, że tam troszeczkę tylko się zacinało. Myślę, że to nie będzie jakiś duży problem. Mam nadzieję, że nie jest duży problem. Średnie tekstury? Z ciekawości, czy to tak aż dużo zmieni? Jak na razie to nie widzę, żeby cokolwiek zmieniło. No dobra, może troszeczkę zmieniło, ale myślę, że to nie będzie problem. Okej, zobaczmy, jak jest tutaj w łazience, czy wszystko jest w porządku. Możemy te kible otworzyć? Nie możemy. Tutaj nic nie... No nic nie ma, nie ma lusterka. Tutaj mamy ten magazyn, tam się ktoś zastanawia. Okej, mamy tylko 3 godziny na to, aby przekonać ludzi. Okej, teraz sobie tu idziemy dużo razy. Okej, mówię.
Skanujemy półkę i uzupełnij asortyment. Nie ma nic. Okej, a magazyn, stan magazynu, jak to wygląda? Mamy tylko pół pipów. Okej. Także musimy coraz więcej tam zamawiać tych rzeczy, zabawek. W ogóle chcę zrobić jedną półkę żarcia dla kotów, jedną półkę żarcia dla tych. I w ogóle zobaczcie sobie, jak dużo rodzajów jest tutaj. Widzicie, możemy na półki normalne. Tutaj już wielkogabarytowe chyba. Mamy też, o, że na zawieszki musi być. Tutaj, że legowce to też na normalną chyba półkę. Tutaj też na normalną półkę może wejść. I chciałabym to po kolei już uzupełniać, bo jakby nie patrząc... O, może dla żółwia kupimy. Ale to sporo pieniędzy. Sporo, sporo. Dobra, tutaj trzeba zmyć podłogę. Turuburu. Ui. Mamy zmytą podłogę. W ogóle mamy poziom zerowy, tak? Gwiazdkę zerową, tak? O to chodzi. Zobaczymy, jak szybko będziemy się rozwijać. Pani mnie tu stała i... O, jakie fajne bąbelki. Tutaj mi kasjer ładnie kasuje. Podoba mi się to bardzo, podoba mi się. Zobaczymy, jak będzie dalej. Tam sobie tutaj ludzie są. Tam są tutaj. Nie ma co wyczyścić? Nie ma. Na jedzenie damy i tu też nakarmimy, bo jest tylko jedna rybka. Ale w ogóle jak ich namówić na to, żeby oni kupywali te zwierzątka? A, tu jest półka! Ale sztos, dobra. Czyli ja sobie przejdę na rybki. Ale super! Płatki tutaj mamy akwarium, leki jakie, środek, naglony. Matko, ale to drogie jest. A tu jedzenie to najtańsze. Dajmy takie za 6, właśnie. Zamów. A, nie mam gotówki tyle. Babes. Zamów. Usuń z koszyka. Aha, usunąłem gdzieś. Dobra, zamówimy. Idziemy teraz tutaj, czekamy na tutaj naszą dostawę, która już niebawem... O Jezus, ale mnie ścięło. Mam nadzieję, że was tak nie ścięła. W ogóle tutaj miejsce parkingowe mamy 3. Żadnej aktualizacji nie było, <laughs> bo to jest dzień po dniu nagrywany, wiadomo. Zobaczymy, co będzie dalej. Da się interakcja? Nie da się, dopiero z osobami, które są chyba w sklepie. Także moi drodzy, jedzie nasza pomarańczowa tutaj świetna pieska. Ciężarówka. To miałam dokończyć. Mamy zamówiony towar. Idzie sobie tutaj, idzie. I teraz pyk, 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 skaner.
Asortyment umieść na wybrany i mamy te aqua coś. No i mamy 5 puszeczek. Mogą sobie kupić za 5 puszeczek. Ui. Marża mamy 100%. W ogóle zastanawiam się, czy ta marża też dużo nie zmienia, bo jeżeli bym ustawiła na przykład 80% czy coś, to może ta marża by była lepsza. Ale z drugiej strony ja bym mogła dużo, dużo tracić. Zobaczcie sobie, ile oni stoją. Dobra, mam poleć ten produkt. Tak, słucham, więc. I teraz tak.
Uh-huh.
Dobra jakość. Dobra ochrona? Gwiazdy. Kurde, gwiazdy? Okej. Good money? Nie?
Hmm.
Nie? A, to sorry, teraz z nią pogadamy, zobaczymy. Poleć ten produkt. Aha, nie mogę. Dobra, tutaj, dzień dobry. Może pana będę poleć ten produkt, więc pan ma pieniądze, portfel, diament, gwiazdy?
Hmm.
Nie, to jednak nie to. Dobra, muszę się nauczyć tych interakcji, dobra?
Oh.
No, muszę powoli się nauczyć.
Hey.
Jak się nauczę, to będzie dobrze. Poleć, dzień dobry. No tutaj mamy rozmowa, nie wiem, szukamy?
Mm-hmm. Uh-uh.
Nie? No to przykro mi bardzo, ale nie jestem w tym temacie jakoś super ekstra. Pogłaszczymy sobie tutaj zwierzaczka. Ui. Pogłasiany się czujesz? Dobra, teraz drugiego zwierzaczka. Ui. Oj, ciebie krócej, przepraszam. Dobra, trochę loweli jest. Okej, czy rybkę da się pogłaskać? Nie, żartuję. Wyczyść akwarium? Nie. Okej, tam ktoś kupuje, już ona tam kupuje, stuwa wleciała. Oni się zastanawiają, bardzo, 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 bardzo wolno to leci wszystko. Już zaraz będzie zamknięty ten sklep, ale i tak nie wiem, co mam zrobić. Może jakieś reklamy, nie wiem. Bo tutaj mamy miejsce w magazynie, mamy zatrudnienie, ochroniarze, logi. Po prostu nie wiem. Społeczność. Nie podoba mi się, brudno, super. Mamy reklamy, stwórz kupon. A da się kupony stworzyć.
Hey. Hey.
Aha, ale sztos! Nie mam gotówki, ale da się kupony stworzyć. Fajnie. W ogóle tutaj musi dużo chyba minąć, żeby dużo pieniędzy mieć, bo zobaczcie sobie, że jest chyba drugi dzień, a my jesteśmy i tak w dupu. Dobra, albo ta osoba jest tu w dupu. Zobaczymy, jak zamkniemy, bo już zamykamy. Wow, 471, okej. Dobra, to jednak nie idzie tak wolno. Tutaj może z 1500 zarobimy. Zobaczymy, co z tymi pieniędzmi będziemy mogli zrobić.
Hi.
Bo tutaj mamy jedną półkę wolną, wieszaków nie mamy, ale przydałoby się już myśleć o tym, żeby to właśnie rozbudowywać pod tym Tym kontekstem, że musimy mieć jak największy asortyment tutaj w sklepie. Właśnie brakuje mi tego, że te rzeczy są pozablokowywane i że można je odblokować czasem z wzrostem tych jakichś leveli, punktów czy coś takiego. To by było fajne, bo jak na razie to jest takie oklepane. Twój pracownik jest zmęczony i niedługo pójdzie na przerwę. Okej. Zarządzanie, możesz iść do domu. Do widzenia. Aha. O, ja bym ją w pizdu zwolniła do domu. Znaczy ogółem bym zwolniła i wydaje mi się, że tak będę robić. Idziesz do domu, czy nie idziesz? Bo ja tu zasiądę. Mogę? Dzień dobry. Ufi, fu. Uf. Fu. Teraz tak, podlicz. Gotówka, dzień dobry, 49,90. I paragonik. Pyk, dziękuję, tutaj wydaję. Do widzenia. Już sobie wziął, o, wystawił nam chyba ocenę. Że super. No i super. Mamy 1500, tak jak mówiłam, tak jak obstawiam. Okej, bierzemy tablet. Moi drodzy, ja chcę zobaczyć jeszcze to ulepszenie. Nie tak. Tutaj sklep nie ulepszeń, tryb budowy. Co tu jeszcze jest? Buldożer jest, tu jest magazyn, tu jest pokój socjalny chyba też. Tak, da się zbudować pokój socjalny, dekoracje. To jest skrzyżowanie wentylacyjne, wentylacja, aha. O kurde, kosz. O tak, kosz na śmieci. Bo to są brudasy. Nie, żebym jakoś narzekała. A nie, nie, kosz na śmieci tu nie może być. O, tu może być koło tych. Dobra, i następne oświetlenie. Oświetlenie mamy, jest dobrze. Kasa kolejna, nie. Tutaj jaki jest kasa samoobsługowa. Ja bym kupiła samoobsługową kasę. No i musiałabym mieć normalnej kasy, nie? Mogłabym mieć. Dobra, mamy regały z hakami. To jeszcze nie potrzeba. Ja potrzebuję na razie to wszystko rozbudować ładnie. Świetlicy nawet nie mamy. Dobra. Czyli jak na razie zostaję w temacie takim, że muszę jak najwięcej zamawiać rzeczy, żeby oni mogli sprzedawać. Tutaj nie mamy kasy. Jak na razie to nic w sumie nie zrobię, więc możemy zrobić tak, że pominiemy sobie tutaj sklep. Pomiń noc. Tam sobie noc leci, patrzcie, jak ładnie. I zaraz będzie rano. Patrzcie, ja spać nie muszę. Nie muszę. Ja pracuję 24H. Dzień dobry, otwieramy ten czas tutaj na... Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym dniu naszej harówy.
Okej, mamy dla kotów, mamy coś tam dla psów. Teraz dla chomików. Hoperki, a chyba mamy dla chomików. O, dla królików. Dla rybek mamy dla chomików. Karma dla chomików. O kurna. Ona jest mega drogo. Weźmiemy ją. Weźmiemy dla myszy. Dla myszy, myszy, myszy. Też weźmiemy. I tutaj weźmiemy dla żółwia karmę. Jakieś puszki. Weźmiemy. Idzie, mamy ten koszyk. Koszyk, zamów. Zamówienie jest w drodze. I otwieramy, moi drodzy, nasz zarąbisty sklep. Tutaj otwieramy. I będziemy sobie tutaj ładnie wszystko sami robić. Nie potrzebujemy żadnego kasjera. Bo szczerze mówiąc, za tą kasjerkę zaraz wam pokażę. Tutaj mamy... What? Aha, ona się chyba... A, tutaj. A ja bym chciała ją w ogóle... Nie, pensja. Zatwierdź. W ogóle mogę jej zmniejszyć na godzinę pensję. 50 na godzinę, to już wtedy mogę jej płacić, a nie 150. To by było śmiesznie, jakbym naprawdę tyle mogła jej płacić. Bo jeżeli tak będzie, no to sztos, ale jak na razie to nie widzę potrzeby, nawet sensu. Dobra, mamy skaner. Teraz mamy jedną półkę, mamy interakcję. Umieść. P2P. O, a nie możemy... Nie mogę na tym samym? Nie mogę. O Jezus, ale mnie czepło w tę stronę.
Aha.
A, bo tu kosz jest. To jest półka. Ja tutaj mam coś? Nie, nie mam chyba asortymentu. Dobra, to na razie w sumie i tak po co ja to kupiłam, jak ja tego nie sprzedam, bo nie mam półki. Chciałabym kupić półkę. Ale te króliki na siebie naszły.
Aha.
Wertuję, nie jest brudno, nie jest brudno. Okej, dzień dobry, dzień dobry. Szukam Kitty Petty, łaty, łaty, faty, maty. Okej, dzień dobry, dziękuję bardzo, proszę za mną. Tutaj tego witty, patty, petty, up, up, dupa, dupa, tu. Tego trochę jest.
Oh.
No jeżeli pan tu podejdzie pod tę półkę, to będzie.
Hmm.
Proszę bardzo. A wcześniej nie podeszedł pod półkę, to nie było.
Hey.
Hmm.
Poleć produkt. Polecam produkt ten i ten, za jedyne ten i ten,
Mm-hmm.
Oh.
dobra jakość. O, zdupcyłam to.
Hmm.
Ale i tak nie zapamiętam, co ja wciskałam, wiecie? No dobra, ja tutaj posprzątam. Ui, pani nogi zacierają ślady. Dobra, idę tutaj na kasę sobie usiąść. Usiądę na kasę. Mam was gdzieś, chcę waszą tylko kasę.
Jak będę mieć waszą kasę, to będę szczęśliwa. Ale naprawdę powoli idzie ten dzień, jakby w tej grze, co mnie cieszy fakt tego, dlatego że nie zawsze, nie w każdych grach to jest właśnie zrobione tak, że to idzie tak naprawdę jakby sekundami, bo niektóre tak jakby milisekundami tak szybko, szybko, szybko napierdzielają. Druga sprawa to, że można pominąć noc normalnie, ale też nie ma żadnych lepszych funkcji, brakuje mi leveli i innych tego typu rzeczy, które by się tu naprawdę przydały. Bo tutaj tak naprawdę musimy jak najwięcej zarabiać, siedzieć na tej kasie, nadupczać, nadupczać, nadupczać na tej kasie i wtedy dopiero jakby mamy te pieniądze. Zobaczcie sobie, ile zostało nam koszyków, bardzo mało koszyków zostało. I to jeszcze różowe. Nie mamy innego koloru.
Oh. Hey.
Dzień dobry. Ja bym chciała tutaj... Dobry, proszę bardzo, już się liczę, a czym pani by chciała zapłacić? Gotówką wydaje 15, 15, 90. Co wy macie z tymi 90? Dziękuję, do widzenia, miłego dnia życzę, a nie? Ta samoobsługowa kasa jakby była, byłaby świetna. Moim zdaniem pójdziemy w to. Bo jeżeli ktoś będzie miał kartę, to naprawdę sam sobie tam poradzi.
Hey.
Uj. Zakończ czym kartą. No to do widzenia. To tutaj paragonu nie trzeba. Super, super. Dzień dobry.
Hola.
A pani co tutaj? 2,5 tysiąca to jest nasz cel dzisiejszy. Żeby móc... Więcej. Podlicz. Kasą. 19,90. Co oni tak płacą? Dziwnie. Do widzenia. Może nam się uda 2,5 tysiąca zebrać, co? Jezu, tam tak, tam. O, dzień dobry. Dzień dobry. Aktualnie potrzebuję mojej pomocy. Właśnie przed chwilą potrzebowałeś, więc ja nie wiem, co ci się odwaliło. Witam panią bardzo serdecznie. Co tutaj pani nabrała? Widzę, że dla tutaj Happy Bunny, dla królików to chyba schodzi najwięcej. No i lubię, jak kartą płacą. No nie musiałabym tu siedzieć, bo mogliby sobie sami. Ale już kupimy kasę samoobsługową, jak się skończy ta 16.
Hey.
Dzień dobry, dzień dobry. Wtedy super by było. Już? O, już będzie kasa samoobsługowa. Jak to się cieszy, jak ja.
Hi.
Dzień dobry. Nie, pan tutaj widzę dla kota. Królika pan też tak ma. Super. No i... O Jezus. 9. 90. Zobaczcie sobie, że zawsze coś z tymi 90-kami, nie? Dałam mu paragon za wszystkich, nie? Super.
Hola.
Dobry. Hola, amigo. Uj. Uj. Ma tylko tyle?
Ha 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 ha.
Ile? 19. 80. A co to się stało?
Oh.
Oj.
Hem.
Pyk, paragonik, pyk, do widzenia. To tam jeszcze trochę ich jest. Może, może.
Heyo.
Ejo. Też asortyment będziemy musieli zobaczyć, czy nie pozamawiać. O, ale ty nakup... Co to jest? <gasps> Królika kupił. Za 2000. A no tak, bo za 1000 było. Wow, powodzenia z królikiem. Ale teraz nie mam żadnego królika.
Uh-huh.
Znaczy mam jednego. 70.
Mhm.
Mam jednego tylko czarnego. A to tak kupuję królika.
Mm.
Spoko.
Hola.
Dzień dobry. Ale fajny klient kupił króliczka. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. 48.
Oh. Huh.
70. Do widzenia.
Oh.
No super klient, ale tam mamy tylko teraz jednego. On się czuje taki samotny.
Hey.
Pamiętajmy o tym, że króliki lubią żyć w stadach, prawda? Ui. 40, super. Równe, do widzenia. Jezus, jeszcze 3 godziny jakby. No i sklep zamknięty i połowa z nich wychodzi, a połowa z nich idzie do kasy. I to jest chyba najlepszy moment z tej gry, że oni tak szybko wszystko robią, bo tak to te zakupy się ciągną i ciągną.
Hi.
I oni się wyciągnąć nie mogą. Proszę bardzo, kartą. No i mógłbyś iść do samoobsługowej, która już będzie niebawem. To jest fajne.
Hola.
Hola, amigo. Hola, amigo. Ja oczywiście wam skracam troszeczkę, żebyście nie musieli wszystkiego widzieć i tej nudy, na której się siedzi na kasie, żeby było przyjemniej wam oglądać szybciej, jeżeli coś się dzieje. O, pies mi tu wszedł. Niedobry pies. Dobra, i kolejny pan. Jeszcze dwóch panów i możemy sklep ładnie tutaj ogarniać.
Heyo.
I tylko dla rybek to proszę zapłacić, ale 140 to i tak jest dużo, nie? Ale 7800 to jest duży utarg.
Heyo.
Nie tyle, ale wiadomo, utarg duży. Tylko rybki, no ale dobra. No i super. Podejdzie pan. Teraz mogę kasę samoobsługową dać. Moi drodzy, sklep jest zamknięty, także możemy już sobie tutaj działać.
Uj, sklep ulepszę. Nie, sklep trybudowy. I teraz tak. Moi państwo drodzy, mamy tu... Radio w ogóle centrum z muzyką. Nieważne. Kasa samoobsługowa. Tutaj mamy kasę samoobsługową, chociaż jedną. Żeby dla myszy. To jak mamy. Dobra, teraz tak. Mamy tę półkę też większych gabarytów. Ona będzie mi pasować właśnie pod tutaj, pod magazyn. A tam przypadkiem ktoś wszedł. Platforma wystawowa, no też można. Kolejną półkę też tu damy. I teraz wieszaczki jeszcze. Wieszaczki, to będzie ciężki temat. Bo ja bym sobie to, te rybki i tak dalej, tego króliczka ładnie przesunęła. W tą stronę, bo ja w tą. Tutaj i zrobiła ten. Kosz oczywiście. O, tu mogę dać, no to dałabym tu. Następnie dałabym regał wielkogabarytowy. Dobra, dobra, regał w akwarium mamy. Regał z hakami. A czym się różnią oprócz tego, że wyglądam? 670. Dobra, niech będzie tutaj na razie. No dobra, niech będzie tu. Weźmiemy dwa regały z hakami. I teraz tak, więcej tych półek oczywiście. Mamy te, ale ja chcę zobaczyć tutaj pewnie praktycznie nic się nie różni oprócz tym wyglądem. Więc jak na razie to... Jest wyższa i też nic nie daje. Nic nie daje. One tak wyglądają po prostu. Nie dają więcej na przykład półek, tylko wygląd jest ważny tutaj w nich. No mi się podobają te półki, nie? A jest. Platforma wystawowa, czyli nie mogą tutaj chyba z niej kupywać. Regał tradycyjny 600. A, ten jest fajny. Damy. I nie damy. I teraz mamy fajnie. Wracamy. I już zaraz zobaczmy. Mamy te regały, które śmiesznie tak wyglądają. To jest 4 półki, tu też 4 półki. Mamy wieszaczki, które też tak spoko to wygląda. Fajnie, przepraszam, już napełnię jedzenie. Sobie też ciebie też nakarmię. I teraz tak, pytanie ze 100 punktów teraz, co ja chcę więcej zrobić? Jeszcze tylko posprzątam na szybko. Bi, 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 pu. Jeszcze muszę coś zobaczyć. Na ulepszeń, bo tam nie wiem, o co chodzi. A chcę zobaczyć, jak taka sama obsługowa. A muszę na niej siedzieć?
Nie gadajcie. Że ja muszę siedzieć na samoobsługowej, no wątpię. Nie wiem, zobaczymy, przydzielimy pracownika i zobaczymy, co to będzie. Ale aktualnie chcę jeszcze zobaczyć strefa ulepszeń, co to są. Dzięki temu zostawienie, aha, tańsza tu. Odblokowanie funkcji w skanerze, która umożliwia zeskanowanie nastroju osób w pobliżu, dzięki której łatwiej zdecydować. O kurde, a tu? Jezu, prawie kupiłam. Okej, to są takie specjalne rzeczy. Mamy reklamę. Dobra, i teraz tak, nie magazyn, tylko sklep. Może kupmy, nie wiem, zawieszki, zabawki. Na razie może faktycznie zajmiemy się jedną strefą, zaczniemy po prostu, zacznijmy od królików. <laughs> Nie no, nie wiem, kurde. Mamy te strefy tradycyjne, w ogóle da się to położyć na tym? Kurde, od psa będzie łatwiej chyba zacząć. Zawieszki. Obroże dla psów. Matko, tego jest tyle, że to się nie da tak od tak wybrać. Pokażcie tutaj, popatrzmy tutaj. W ogóle ja bym ten cały asortyment, wiecie co ja zrobię? Ja po prostu ten cały asortyment przenieść, cały asortyment. Tak, i zrobimy tak samo, tak, przenieść, przenieść. I tyle tu było? Tam jest dla rybek chyba. Stosuj cały asortyment. Uzupełnij, ale ja nie mam co. I teraz tak. Tutaj umieść 30 wołowiny. Tutaj umieść wołowinę. Tutaj umieść wołowinę i tutaj umieść wołowinę. Cała półka jest tej wołowiny. Następnie tutaj mamy koty. No i półka kotów. Koty. Półka kotów i koty. Tu jest półka. Nie może być. Dobra. Następnie tu będą półki karma dla chomików. Tutaj będzie dla coś tam. I tutaj będzie te 13 dla rabitów. No i spoko. Bo musimy mieć jakiś taki podział, muszę to tego zrobić. Jak na razie też nie chcę dużo pieniędzy tracić. Mamy tą kasę samoobsługową, jest wszystko fajnie i myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i zrobiliśmy kasę samoobsługową, dokupiliśmy regały i myślę, że to w tym momencie to jest tyle. Cześć i pa!